Witajcie kochani, dzisiaj pokażemy, jak rozgrzeć się do zawodów Hobby Horse. Jest ze mną moja siostra Julka. Yy, I właśnie pójdziemy z Julką po nasze koniki. Chodź Julka, idziemy na padoczek. Tu jest Wika i kasztan. Julka, bierz Wikę, ja wezmę kasztana. Idziemy do stajni. Do boksu. Konie. A, wywracać się będzie. Uwaga! Dobra, dobra, może będzie cud. Może będzie cud. Może będzie cud. Cud się stał! Dobra, fajnie, cud się stał. Super. Mam nadzieję, że ten cud nie jest chwilowy. Yy... Założymy sprzęt dla naszych koninków. Julka, potrzymasz mi?
Tak.
Bo muszę nałożyć na kasztusia kanterek.
Będę nagrywała.
Znaczy kanterek. Nie nagrywaj.
Nie nagrywam.
Co kasztuś? Wierci pięto. On ma ogólnie za mały nachrapnik. On jest zapięty na ostatnią dziurkę, a i tak jest za mały trochę na niego. Ale co poradzę. Jakoś się żyje, co nie kasztan. Ale pasuje ci. Nie wierć się. Kasztan, mówię coś do ciebie.
Hmm.
Ale ty oczywiście nie będziesz się słuchał. Dobra. Subcio. Jeszcze wodzę. I zaraz Julka ubierze Wikę. Super. Teraz Julcia ubierze Wikę. Nie potrwa długo, tylko wezmę, pokażę kasztanka. No.
Zamykaj ty
Wika też się wierci.
Konie.
Uważaj, Wika, nie, zaraz cały boks, całą stajnię zaraz Wika rozwali. Totalnie. Stajnia tak.
No.
No co ty, Kasztan, tak się interesujesz tym telefonem? No, co? To tak patrz. Już.
Yy, dobra, myślę, że może być.
Czekaj, potrzymaj, ja, ja jej poprawię.
Mm, bo ona się sam...
<laughs> Bo tak to... O, o tak, o, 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 no tak, tak, tak to nie będzie jeździła, wiesz?
Ona się wierci.
No tak to będzie...
No wiem, ale ona się wierci.
No, no, no faktycznie.
Za mocno się wierci.
A ja myślałam, że, że żaden y, horsiak się nie wierci tak mocno jak y, kasztan. Ale się myliłam.
Hm.
Dobra. Bierzemy teraz nasze koniczki. I idziemy do naszego. A dobra, na razie Julce, yy, znaczy daję telefon. Zaraz wracam, kochani.
Ups. No, dobra. Co Wikuś? Co Wikusiu? Ciekawy telefon. Co, ciekawy telefon.
Dobra, przyjechałam. I idziemy trenować. Ja mam tu taką książkę Hobby Horse. Zaraz ją otworzę, bo tak na pamięć nie znam tej rozgrzewki. Kasztuś, poczekaj to sobie. Spis treści. Ćwiczenie to dyscyplina Hobby Horse. O, jak zacząć trenować hobby horsing? Może tu będzie? Nie. Może trening hobby horse.
Dobra, może będzie. siedemdziesiąta. siedemdziesiąta, chociaż to bardziej o przeszkodach, ale... O, ale tutaj jest, y, można wykonać hobby horse'a, to zobaczcie, jakie piękne. Ja chciałabym to zrobić, ale nie mam tutaj y, odpowiedzi. <gasps> Wyrwałam stronę. Oh my god.
Mhm.
Taki wychodzi śliczny. Taki realistyczny. Mm. siedemdziesiąt, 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 siedemdziesiąt. Kurczę, gdzie to jest? Wielka, zapal światło. Aha, już jestem na... A, dobra, jest już. Aha, to jest jak samodzielnie wykonać przeszkody. Aha. A to... Aha. Okej. Może tu będzie. Ścieżka huculska. Aha, dobra. Czyli to chyba jednak będzie tamte. Sorry, że tak długo, ale naprawdę nie mogę znaleźć tego. O, jak zacząć trenować hobby horsing. Znajdź sekcję. Wybierz się na zawody horsing. Okej. Pierwszy trening. Aha. Aha. Mm. O, plan rozgrzewki. Taki jest. Dobra. <clears throat> To by zrobić. Jolka będzie nam trzymała tutaj książkę, żeby nam nie latało to. I będzie nam czytała po kolei o te rzeczy. A ja i Kasztanuś będziemy je wykonywać. Czekajcie, bo ja tu muszę na chwilę was odłożę.
Ale to ja mam plan rozgrzewki czy trening?
No tak, po kolei. Najpierw to, później to, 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 to. Ale dopiero jak skończymy. O! <clears throat> Kasztan, błagam cię.
Powiedz, kiedy mam czytać.
A dobra, będę za kijek trzymać sam. No dobra. O. Czytaj.
Wykonaj ze swoim horsiakiem dwa, trzy kółka w stępie, czyli w najniższym chodzie.
Czekajcie. Dobra, wykonujemy. A do... Czekajcie. Trochę to przesunę. Krzesełkę. Dobra. To będą takie w miarę kółka. Jedno kółko. Drugie kółko. Trzecie kółko. No dobra, co dalej, Jula?
Zrób dwa wolty w trzech.
R- zrób dwie wolty. Się czyta. Pokaż. Się czyta dwie wolty. Gdzie to jest? Tu. A zrób dwie wolty w przeciwnych, przeciw, w przeciwległych narożnikach. Aha. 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 Aha, aha. Pierwsza wolta. Druga wolta. No fajnie. A, teraz przyjdzie do kusa było.
Tak, przyjdź do kół.
Dobra. Kłusem. Dobra, tutaj to będzie... O, czekajcie. Trochę słabo będzie z galopem później. Tu mało miejsca. Ale dobra, może jakoś damy radę. Mów co dalej.
Gdy będziesz na krótkiej ścianie, w narożniku zmień kierunek po przekątnej, wjeżdżając na długą ścianę.
Aha, ja mam... A dobra. Aha, dobra. Zrobiłam, no i fajnie. Chyba. Co dalej?
Pogalopuj przez całe kółko, wykonując wolty w narożniku.
Okej, to będzie trochę trudne. <laughs> Boże, to jest blisko.
Mało miejsca jest tak, że to nie ma, nie ma miejsca na te wolty. No dobra, co dalej?
To koniec pierwszej strony.
Aha!
Jeszcze jest trener.
Trener. Zobaczy ewentualne błędy i niedociągnięcia. Będzie miał inną perspektywę, więc może zauważyć coś, czego ty nie widzisz. Bę- Pomoże ci w ustawieniu parkuru. Będzie cię motywować. Głupio nie przyjść na trening, gdy ktoś na ciebie czeka. Wesprze cię w tworzeniu planu treningowego dla ciebie i horsiaków. No dobra.
Czyli sobie.
To chodź, pokażę wam. Yy, chodź Julka. Pokażę wam ostatnio, bo ostatnio yy, jednak wracam tam. <laughs> Bo ostatnio odkryłam, jak ładnie można zrobić fry- Oła! Fryzurę dla horsiaka. Yy, Julka, mogłabyś mi o tak trzymać telefon? Tutaj?
Yy, czekaj, tylko odstawię.
Proszę. Aha. On ma tu parę warkoczy. O tak trzymaj, nieruchomo.
Dobra.
Trzymaj, nie puszczaj. Dobra. Ach. Patrzcie. Bierzemy dwa w miarę równe pasemka grzywy. Robimy supeł. Oczywiście o ile konik ma dość długą grzywę, bo nie wszystkie mają. I robimy kokardkę. Jeśli nie umiecie, poproście o pomoc dorosłego. Julka trochę w bok. O. I tak możecie zrobić całą grzywę w kokardeczkach takich. Kasztanek. No, ogólnie u Wiki na przykład to tak nie można zrobić, bo patrzcie, co ona ma. Ona ma taką. Wika naprawdę, ona ma taką grzywę. Więc tak. No dobra, pa pa!